Siema, z tej strony w1koseq i pokażę wam dzisiaj, jak zdominowałem anarchię GG na cheatach. Mam w planach przenieść się na konto z cheatowania, więc jeżeli tobie ten odcinek się spodobał, zostaw łapkę i suba, ciebie to nic nie kosztuje, a dla mnie to znak, że podobają wam się moje filmy. Więc ja już nie przedłużam, siemka. Dobra, znaleźliśmy pierwszego typka, więc tam u niego na górze się dzieje. Sobie robi faremkę jakąś. No, chyba awkuje, jak się nie mylę. Gdybym nie miał cheatów, to na pewno bym tego nie znalazł. Tylko teraz nie wiem, jak tam się dostać na tę górę. No, tysiaczka zarobiłem sobie. O, jest, jest, jest dalej. Nie wylogował się. Idzie do mnie, idzie do mnie. Idzie do mnie. Jest! Jest! Mamy go, widzowie. Kurwa, nie mamy. Ja. A ty, widzu, jeżeli jesteś zainteresowanym kupnem tych cheatów, zapraszam ciebie na Discorda w opisie, gdzie jest bardzo dużo klientów i są one zazwyczaj o wiele tańsze niż na stronie. Oczywiście, żeby potwierdzić legitność tego właśnie, że to nie jest scam żadny, możecie sobie sprawdzić, że właściciele klientów są na tym oto Discordzie. Jest to po prostu Discord resellerski, gdzie taniej są po prostu cheaty. Pamiętajcie, że gdy będziecie kupywać, wpiszcie, że jesteście od w1koseqa, wtedy dostaniecie darmowy konfig na przykład na anarchię i tak dalej, i tak dalej, więc co ja powiem, zapraszam, ja już wam nie przerywam, siemka. O kurde. <laughs> Johanna Skru. Wypierdam. Kopię. Zamurowuję się. Ty co jest? Przez ścianę go biłem. Ona na kill off ma. Nie ucieknę mu. Nie, ucieknie mi. Co on robi? Co on robi? No chyba go zabijam. O kurde. Ile on bije? On odpale jest. No ale lepsze cheaty wygrają chyba. O kurde, anty-cheat. Muszę chwilę przystopować. Biję go podczas jedzenia. O kurde. Ten anty-cheat za mną lata. Nie bijcie podczas jedzenia, widzowie.
On mi tyle bije. Co on tak dużo bije? On ma na mieczyk ma. Nie wiem, czy dam radę. Na mieczyk. Co jest? Ej, wywaliło go. Wywaliło go. Wywaliło go za cheaty. A gdzie jest ten jego anamieczyk? Kurwa. O, w szelkerze siedzi. Szybko, szybko. O kurwa. Mam shulkera, mam shulkera. Co jest? Co jest? Proszę nie. Nie uciekniesz. Nie jest głupi. Czemu nie lognie? Jezu, Jezu. Mam go. O kurde. On mi knoknie zaraz. Co on robi? On jest na cheatach. Zobaczcie. Co jest? To jest cheater jakiś. Kurde. Ale on mi dużo bije. Nie wiem, czy nie wywala się do niego. Mam pomysł. Kopię się w dół. A ja mam na kill przecież. Jest sędzia. O kurde, ile on mnie bije. A na miecz jeszcze ma. Co on ucieka nagle? On dużo bije strasznie. Chodź tu. 16 refów ma, no to więcej ode mnie. Ale jak zagram to dobrze, to jeszcze go zabiję. Mam go.
On mi przez ścianę przecież bije. Nie wiem, czy dam radę. Set mi pada. Czemu nora? On chyba... Oj. Hitnąłem go przez ścianę. Nie wiem. O kurde, ale loa mam. Dobra, ciul. On na cheatach jest. Zobaczcie. Muszę dwa gapy zjeść nawet. Na cheatach jest, zobaczcie. Zabiłem go. Mamy to. Mamy to. Nie wyrobił. A na mieczyk. Co jest? Mamy to. Mamy to, widzowie, jest.
Więc to by było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji i lajku. Mam nadzieję, że film pierwszy z takich z anarchii, z cheatowania wam się spodobał. Ja już nie przedłużę wam. Siemka.